Dzisiaj zupełnie inna okazja. Chciałbym złożyć osobiste podziękowania. Chciałbym osobiście podziękować prezydentowi Republiki Czeskiej, pan Peter Paweł, czy Peter Paweł, mówiąc nomenklaturą czeską. Pan Peter Paweł oświecił mnie w jednej kwestii. Chciałbym podziękować mu za prawdę. Podziękować mu za zaangażowanie i za prawdę, bo prawda, co prawda ja od prawdy jeszcze <laughs> nikt, że tak powiem, nie przestał być głodny, ale prawda ma to do siebie, że daje nam poczucie zrozumienia tego, co nas otacza, tego sensu, który, którego pozornie w pierwszym rzucie nie widać. To, że nie widać go na pozór. Czasem ktoś może was spotkać zwyczajnie na ulicy, czy przy okazji walcząc o jakąś sprawę ważną, a my walczymy o ważną sprawę. No i pan Peter Paweł oświadczył w publicznym radiu, dlatego ja też również na publicznym kanale dziękuję mu osobiście za prawdę, która z jednej strony zabolała mnie troszeczkę, z drugiej strony dała mi niesamowity spokój, ponieważ powiedział on, iż za tą niedolę i za tą mękę, za tą za sytuację Moniki, czyli mojej koleżanki, jej śmierć, to jak ją prowadzono, prawda, to jak jej ostatnie życia, jej ostatnie lata były raczej nie najfajniejsze, ponieważ musiała intensywnie korzystać z pomocy najbliższych. No, była bardzo zagubioną osobą. A za jej stan odpowiadali oni, czyli Żydzi. Aman dokładnie. To, jakim są straszliwym nowotworem w Czechach w tej chwili. To całe szczęście oni sobie zdają sprawę z tego. Kiedyś o Czechach mówiono najpiękniejsza córka Francji.
W tej chwili mamy sytuację, w której czeski wywiad ostro bije w najeźdźcę i ostro bije w wszystkich ich klaunów i pociotki. To, że Rosjanie używają e, ekstensywnie, można powiedzieć, i na bardzo szeroką skalę Izraelczyków do penetracji danego kraju, później wysysania całkowicie danych, to jest niby powszechnie znana wiedza. Z jednej strony to jest niby powszechnie znana, znany fakt, ale to na przykład w jaki sposób się do tego podchodzi w Polsce jest dla mnie żenujące i, i to ukrywanie ciągle, że mamy problem, że Houston, mamy problem, mamy poważny problem z Rosją i Izraelem i całą tą ich organizacją wschodnią. To mi się nie mieści w głowie, co się dzieje w Polsce. Nie mieści mi się w głowie e, przyjmowanie e, ruskich pist do wywiadu, gdzie grafy, mówiąc po staremu, całe grafy, na ścianie można to rozpisać. Można to rozpisać na dziesiątki wersów, na dziesiątki nazwisk, na setki kontaktów. Tacy ludzie są przyjmowani do wywiadu w tej chwili. To są właśnie oni, to jest właśnie ekstensywne niszczenie państwa i państwowości. To są właśnie Anki kretyni. Ta scenka, w której Anka razem z Arturem wkłada do windy parę młodych ludzi, którzy jadą windą do góry w Waszyngtonie. To tego nie zapomnę do końca życia. To jest... To było coś. To było coś. W tym zakłamanym świecie oczywiście można powiedzieć, że jestem nieuleczalnym idealistą i kretynem przy, przy okazji w jednej osobie. Ale pan Peter Pavel od czasu do czasu bije w nich w taki sposób, jak nikt inny nie bije w nich. W tym momencie żartem wydają się te wszystkie nędzne uwagi i drwiny ze strony Francji. Szczególnie próbował obrazić pana Petera Pavla Emmanuel Macron, który próbował w jakiś tam sposób niwelować jego wpływ, bo nagle oto jakieś państwo małe robi większe postępy niż tandemik francusko-niemiecki, który tak naprawdę nie chce robić jakichkolwiek postępów, bo wystarczy przypomnieć wizytę w Niemczech Donalda Trumpa i to, jak oświecał ich, jak bardzo są zinfiltrowani, jak bardzo uzależniani są pomału, pomału od źródeł węglowodorów. To śmiano się z tego oczywiście. Niemcy zawsze w dobrych humorach i tak dalej. Dużo by mówić na ten temat, ale ich lekkomyślność i głupota, mam wrażenie, że jest w jakiś sposób również sterowana. Jak to mówi Bibi Netanyahu, bardzo łatwo steruje się Stanami Zjednoczonymi, ale to sterowanie już w krajach słowiańskich wychodzi bardzo kiepsko. Oni w ogóle bardzo źle reagują na blondynki. Bardzo źle. Bardzo źle reagują na ludzi, którzy nie noszą brody na przykład. Ja dzisiaj jestem nieogolony, ale kilka koleżanek powiedziało mi, że mi to pasuje, więc jestem dzisiaj nieogolony. Mam nadzieję, że się nikt nie obrazi. Te podziękowania dla Pitera Pavla mają również inny zupełnie wymiar. Nie jest mi przez to lżej, ale dzięki temu czasem wystarczy nacisnąć dwa, trzy klawisze, żeby poskładać rzecz, która od wielu lat ci nie pasuje i szukasz tak naprawdę prawdy, żeby, żeby się wyzwolić od tego i nie przestać myśleć. Żeby wróg był określonym celem do zlikwidowania. I to jest esencja tego, co tak naprawdę robi kontrwywiad. Wywiad tak naprawdę koncentruje się nie na tym, co mówi jakaś idiotka, która chce twojej koncentracji, która chce koniecznie, żebyś się skupił, bo ona właśnie do ciebie mówi. Nie, nie, nie. To my wybieramy cele. To my wybieramy cały czas, gdzie uderzyć. I analiza tego, aby się nie pomylić, aby wybrać cel, uderzyć tak, żeby wróg już nigdy więcej nie mógł się podnieść, jest zawsze utrudniona, bo jest dezinformacja, jest wielopoziomowa układanka, która, w której Izraelczycy nie chcą nigdy być celem, ponieważ oni ich nigdy nie, ich nigdy nie, ich zawsze oni, to oni tu wszystkich, za przeproszeniem, wykorzystują, mówiąc delikatnie, a nigdy oni nie będą wykorzystywani, tak. Ktoś kiedyś powiedział na nich sekta nigdy więcej, bo mają tą e, organizację, która ma zapobiegać kolejnemu Shoahowi, ale widać, że intensywnie pracują nad powtórzeniem się tego scenariusza, intensywnie pracują nad tym, żeby ten Shoah się powtórzył. Ich penetracja, ich od czasu do czasu złapiemy kogoś, kto ma dużą wiedzę. Wykorzystywanie broni energetycznej. Amerykanie podzielili się z nimi różnymi pomysłami, podzielili się z nimi i tak dalej. No nie chcę tego komentować, bo jest to, że, że nada. Wstawię wam później, jak wygląda wiązka, bo mam w końcu dowód na oddziałanie. To nie tylko ciało, ale też okazało się, że to, w jaki sposób strzelają do ciebie, to w jaki sposób chcą cię unieszkodliwić, bez śladów zostawienia oczywiście, powodując wylew, powodując leukemię, powodując chorobę popromienną, bez śladu oczywiście i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest w tej chwili w użyciu i to wszystko są środki, które wcale nie są rzadkie, które możecie we Wrocławiu w kilkadziesięciu, w kilkudziesięciu miejscach ich znaleźć. Gdzie jest tak naprawdę nasze państwo? Naszego państwa już nie ma. Jeżeli pozwala się obcym służbom robić takie rzeczy na naszym terenie, w moim mieście, no to muszę powiedzieć, że państwo nawet nie jest z tektury, to nie jest karton. Trudno mi określić tą strukturę, w którą oni zamienili Żydzi. Tak bardzo boją się stracić władzy, tak bardzo boją się tego, a tej kary, która do nich nadejdzie nieuchronnie. Miecz Damoklesa, który nad nimi wisi, nie jest tylko wirtualnym tworem. To jest tak naprawdę realne dla nich zagrożenie.
První varování přišlo v roce dva tisíce osmnáct, kdy hladina Rýna dosáhla
Pomieszanie z poplątaniem. Jednocześnie nie mają pojęcia, jak działa nowoczesny wywiad, szczególnie Rosjanie, którzy stanęli przed wyborem,
téměř zastavit, což německou průmyslovou výrobu připravilo o miliard eur. Porůstající hladina stále častěji omezuje kapacitu
stanęli przed wyborem reformy w wywiadzie na wielu poziomach, gdyż straszliwie odstają.
Německého Německo vnitřočeských vodních cestách.
Są niesamowicie staroświeccy i niesamowicie... Ja lubię te staroświeckie metody, ale oni są wręcz w tym momencie śmieszni już w tym, co robią. Oto organizacja G Wschód, która twierdzi, że ich całkowicie zżarła, morduje każdego, kto wejdzie im w drogę. Każdego.
Wpędzenie tej mojej właśnie koleżanki w biedę, w wykluczenie. E, przepiękna kobieta, która ma nagle kompleksy, absurdalne w ogóle sytuacje, odwrócenie wszystkiego do góry nogami. Oto oni właśnie, oto oni, oto manipulacja. Ja może zrobię jakiś odcinek o tym, w jaki sposób oni penetrują służby, w jaki sposób manipulują, bo polska policja, która się za nie wzięła, nie zdaje sobie jednej sprawy poważnie. Nie zdają sobie sprawy, że to już nie jest ta mafia sterowana przez Mossad z końca lat dziewięćdziesiątych. To jest coś zupełnie innego. To jest w tej chwili mafia, która ma po pierwsze bardzo duży zasięg, po drugie wymianę informacji do dyspozycji sztuczną inteligencję i bardzo dużą, szeroką siatkę wpływu i, i szpiegów oczywiście również, no bo tak to trzeba nazwać. Dlatego ta moja nieszczęsna koleżanka, która już nie żyje, ale do końca tego nie wiadomo właśnie, trzymają zdrajców cały czas, to był mój pomysł zresztą, żeby trzymać ich w niepewności. Żyje, nie żyje, żyje, nie żyje. Kiedy mają próg, kiedy Żydzi nie wiedzą, czy zabili ją, czy nie zabili, czy poszedł rozkaz faktycznie, czy ciało, a, a coś z ciałem właśnie, pojawił się problem, coś z ciałem, co jeśli jej ciała tam nie ma i tak dalej, i tak dalej. No jak to teraz wyjaśnić, jak to teraz zbadać? No co, będą kopać? Stanęli przed mnóstwem różnych problemów, jak to mordercy w służbach specjalnych. Kiedy coś nie pójdzie, to już jest domino w tym momencie. Nie? To już są zupełnie inne sytuacje niż, niż, niż dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat temu. Technika poszła do przodu, a widać, że starsi panowie sobie w ogóle nie radzą z tym i w ogóle sobie nie radzą z tym, jak załatwia się tę sprawę, w jaki sposób otwiera się tajne kanały, w jaki sposób niektóre kwantowe metody komunikacji są niepodsłuchiwalne po prostu. Nie radzą sobie tak bardzo, że zaczęli zabijać. A utrzymywanie czy hodowanie ludzi na wschodzie, którzy nie są świadomi tego, że są hodowani tak naprawdę, i nazywanie ich agenturą przez Izraelczyków z Tel Awiwu i traktowanie mojego kraju jako poligonu doświadczalnego, jako fermy, fermy żywych trupów. To są wszystkie rzeczy, które są e, Nieprawdopodobne, wydają się science fiction, ale dzieją się codziennie. Codziennie dzieją się. W tym momencie jakiś kilku policjantów próbuje coś zrobić, bo jakąś pizdę przesunęli kilka pięter niżej.
A byl soudcem mezinárodních institucí.
Eee, przewaga technologiczna nad resztą świata jest ogromna, ale przestrzegam Stany Zjednoczone, pozdrawiając jednocześnie prezydenta Pitera Pavla, przed dzieleniem się jakimkolwiek z Izraelem, czymkolwiek w tej chwili. Dla nich nawet za dużo to w tej chwili F trzydzieści pięć. Oni powinni być cofnięci razem na tej pustyni Negev do epoki kamienia łupanego, bo tam nic nie ma tak naprawdę. Nie ma tam żadnych interesów Ameryka. Ma jedno, dwa państwa, które dostarczają benzynę i to już niedługo, bo nowe źródła
Prohlásil, že pokud se v nevidí, politický proces, ve kterém
będą szerokim strumieniem płynąć do Ameryki, dużo tańsze, dużo bardziej dostępne. Ameryka się uniezależni za jakiś czas i wtedy Izrael już nie pozałatwia swoich spraw Ameryką.
Soudců. Na druhou stranu
Straszne to, co jest, to, co się dzieje w U S A. Straszne jest to, co mówi prezydent, kiedy mam bardzo dobry kontakt z, z Czechami. W tym momencie próbuje grozić mi zdrajca, który jest w tej chwili za sterem w Stanach Zjednoczonych, który sam przyznaje się publicznie, że zdradził wiele tajemnic, który wącha dzieci, który robi niesamowite, niesamowite rzeczy, a mimo to pozostaje dalej u władzy.
Komunistická minulost tohoto ústavního soudce
Komunizm, który wprowadza Partia Demokratyczna w Stanach Zjednoczonych, jest czymś przerażającym. Zaczęło się od Baracka Obamy.
komuně se trochu bavit v padesátých
Od tego małego komunisty, którym sterował Barack Obama.
komunismu.
E, przepraszam, Barackiem Obama sterował Bibi Netanyahu. Sam kiedyś się skarżył, ale o czym tu mówić? sto dwadzieścia punktów I Q to naprawdę niewiele.
Nese většina
Nie tylko niewiele, ale mając Izrael haki na byłego prezydenta, któremu wodowano jego jeszcze małżonkę, to wszystko się składa na straszliwy obraz inwazji komunistów na, na U S A, który zakończyć się musi katastrofą albo wybiciem ich do nogi po prostu, tamże. A że tam ma każdy broń, to postanowili socjotechniką na rozległym obszarze ich atakować.
Není nikdy trvalo možné.
Nie tak jak Rosjanie od czasu do, do, do czasu
Nelze.
będąc sprawcą jakiejś tragedii.
Nám se nám bude.
Zresztą to, jak reagują Rosjanie, zupełnie nieproporcjonalnie, niesymetrycznie, czyli za przechwycenie jakiegoś asetu rosyjskiego na terenie Polski robią <laughs> czy atakują na terenie U S A.
Jako se nám skoro po osmdesáti letech po okupaci vyhnání Němců. Již by kdyby se mladí tak jako kdysi mladí kluci, již dřív Zházku bude, dvěma chlapy. Co jsi ty dělal za
To wszystko pokazuje, że nie mają tak naprawdę żadnej mocy. To ta Anka, która nie może nic już w tej chwili, może na, najwyżej sobie poskakać i pokrzyczeć, jak bardzo się nie zgadza na tą całą sytuację.
Ústava Ústavního soudu bývají preferovány určitým Petrem Další většině V této souvislosti hovořilo o Havlově, Klausově či Zemanově.
E, oni są po prostu skończeni. Ale jeszcze ten okręt płynie. Jeszcze ten Batory i te dwa łby
Končí a odchází do soudcovského
płyną tym statkiem.
Českého rozhlasu.
Nie wiadomo w zasadzie w jakim kierunku, ale
Jedné z nejvyšších ústavních to asi má
chcą płynąć. Chcą płynąć, chcą pokazać, że jeszcze coś mogą.
Rychetský nejvyšší politiky
Że jeszcze dadzą radę dwa tresowane koty.
osmdesát devět, kdy se stal místopředsedou federální vlády premiérem Jana Čalfy.
Widać, jak
Byl potom senátorem, předsedou vlády, předsedou její legislativní rady, ministrem spravedlnosti a ústavním soudcem.
dźwignie są wykorzystywane u tych panów. Przestawienie wajchy powoduje u nich panikę i rozwolnienie.
Vrchol ve funkci pozornost ústavní život.
Później mają przez po kilku dniach, jak się skończy rozwolnienie, to zaczynają działać i to ich działanie jest nieporadne, chaotyczne, bezsensowne, zupełnie pokazujące ich bezradność tak naprawdę.
Že Pavlem Rychetským nyní odchází poslední matador listopadové demokratické politiky, který se přímo účastnil listopadové revoluce. O politice, i když ústavní soud je součástí soudní, politika zasahovat neměla.
Ale tyle. Rozgadałem się niechcący. Nie lubię się rozgadywać.
Je právě na pomezí do politiky zasahuje a politik ústavnosti.
Życzę udanej prezydentury i reelekcji.
Pavel Rychetský to ostatně sám symbolizoval.
Życzę panu Peterowi Havlowi wielu kontrwywiadowczych sukcesów, bo to jest w państwie, uważam, najważniejsze.
Na začínal, pracoval jako podnikový právník.
Nawet nie tak jak sprawna armia, tak sprawny kontrwywiad jest bardzo ważny.
Režimu a vynechal
Oby Czechy dorobiły się kiedyś daleko wysuniętego kontrwywiadu, taki jaki miały podobny za komuny.
ale se říkalo v době jara byl také krátce členem K Jeho cesta
Dla Polaków Czechy to tylko knedle i piwo, ale tak naprawdę wywiad czeski potrafił obalić całe państwa.
S S D Miloše Zemana s podobnými a tehdy zapojil
Na zlecenie oczywiście, czyjeś, ale, ale potrafili to zrobić.
kterou po
Potrafili i mogą to zrobić w dalszym ciągu, także
A zastala ho doba, kdy tehdejší české strany S S D
pozdrawiam jeszcze raz. E, dziękuję i życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
svého
Za jakiś czas tam się pojawię oczywiście.
takzvané opoziční smlouvy,
E, debile nie wiedzą, kiedy ta gra się rozpoczęła.
jejich hlavních tvůrců Miloše
A więc gra Polskie Downy i nieuki z A B W rozpoczęła się na zboczach
tím přidání u moci bez jiných menší Pavel Rychetský jako člen vlády Zemana
na zboczach czego? No, na zboczach wzgórza, na którym stoi największy zamek w Europie, czyli
zrušil tehdejší ústavní soud a například pro Pro vstup do poslanecké sněmovny zrušil paradoxně až právě převedení Rychetského.
czeski Hrad Winohradzka. To tam. Tam się zaczęło. Ta gra już trwa bardzo długo, ale nie skończy się, dopóki zdrajcy nie zaczną gryźć ziemi.
Je to snazší, kterou se tak uzavřel. Rychetský sám se k politice velmi často vyjadřoval, až byl za to kritizován.
Tyle. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego, dziękuję, polecam się i odwdzięczę się na pewno.
Soud ho dokonce známo slovy které oprošťují od svého předchozího působení, což ho
Wszystkiego dobrego.